Kochani, dzisiaj przychodzimy do Was z przepisem na perfekcyjne pierniczki, które możecie zawiesić na choinkę, możecie sobie zjeść, możecie nadziać, możecie je polukrować, możecie oblać je polewą czekoladową.
Dokładnie tak. To jest bardzo prosty przepis, od razu są miękkie, ale trzeba przestrzegać pewnych reguł i o tym dowiecie się w tym odcinku.
Na początek będzie potrzebny nam garnek, do którego dodamy miód. Ważne, żeby ten miód był naturalny, nie sztuczny.
Dokładnie tak. Do tego dodamy cukier puder.
Następnie przyprawę korzenną do piernika. Bardzo dobrej jakości, zwracajcie uwagę na skład. I na koniec masło. Wszystko podgrzewamy na niskiej mocy palnika do momentu rozpuszczenia się składników. Nie gotujemy. Gotową bazę do pierniczków odstawiamy do lekkiego wystudzenia i działamy później dalej. Baza na pierniczki jest lekko wystudzona i teraz przechodzimy do kontynuowania ciasta.
Przesiewamy mąkę pszenną razem z sodą. I do tego jeszcze dodam sobie niewielką ilość kakao.
Pamiętajcie, że wszystkie produkty wykorzystane w przepisie znajdziecie w sieci sklepów Netto.
Dobrze. Składniki mamy przesiane. Co teraz, kochanie moje?
Wlewamy wystudzoną bazę.
Jak ja Ci ładnie mówię przy tych świętach. Kochanie moje.
Dobrze, skarbeczku, dodajemy teraz bazę. Mamy?
Mamy to. No i kochani, do tego na koniec jajka i całość ucieramy na gładkie ciasto. Ciasto mamy gotowe, przekładam na stolnicę podsypaną niewielką ilością mąki. No i będziemy formować pierniczki.
Ciasto będziemy wałkować na grubość 4-5 mm. My chcemy takie grubsze pierniczki. Jeżeli chcecie pierniczki typowo na choinkę, wtedy wałkujcie na grubość 2-3 mm i one po wypieczeniu będą twardsze. Ciasto mamy rozwałkowane, teraz będziemy wykrawać pierniczki, ale w tym czasie nagrzejcie sobie piekarnik do 180 stopni. Pierniczki będziemy piekły w zależności od grubości.
Około 10 minut. No i też w zależności od tego, jaki macie piekarnik. Jeżeli po wypieczeniu Wam wyjdą za twarde, to znak, że były pieczone za długo. Możecie sobie włożyć na początek jednego pierniczka, jeżeli chcecie, żeby one od razu były miękkie i sprawdźcie mniej więcej, ile musicie piec, ale około 8-10 minut.
Kochani, pierniczki są gotowe, mięciutkie. Żałuję, że komputer nie oddaje tego zapachu.
Tak.
Może ktoś kiedyś to wymyśli. Mamy nadzieję, że przygotujecie takie pierniczki na święta. Z podanego przepisu wychodzą dwie blaszki pierniczków.
A jeżeli chcecie je polukrować, to przepis na lukier królewski znajdziecie w poprzednim odcinku. Oba przepisy, zarówno na lukier królewski oraz pierniczki, znajdziecie również na naszym blogu. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, a więcej takich fantastycznych przepisów, moi drodzy, w naszej książce Słodka Kuchnia Pszczółek, którą możecie kupić na naszej stronie internetowej.
A z Wami widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!